Pokazy fryzjerskie, prezentacje kierunków i rozmowa ze starszymi kolegami. Uczniowie Żarowskiego Gimnazjum mieli okazję zapoznać się z ofertą szkół ponadgimnazjalnych z terenu powiatu świdnickiego.
Żadna ulotka nie da tyle informacji, co kolega koledze, absolwent gimnazjum swoim młodszym kolegom. Dlatego każdy sposób, żeby młodzi uczniowie, znaczy nasi absolwenci mieli możliwość podjąć właściwą decyzję, jest dobry. I te właśnie prezentacje szkół ponadgimnazjalnych są tylko jednym z wielu elementów.
14 szkół ponadgimnazjalnych w piątek, 20 marca, zaprezentowało swoją ofertę edukacyjną. Dzięki wyczerpującym prezentacjom przedstawicieli przybyłych szkół, uczniowie Żarowskiego Gimnazjum będą mieli ułatwiony wybór przyszłej drogi kształcenia.
Mają do wyboru różne szkoły się przedstawiają, mają do wyboru, żeby gdzieś iść, żeby różne szkoły się przedstawiły. No i pomaga w wyborze, no bo jest, szkoły się prezentują, no i jest co pokazać.
Wiosenne targi to jednak nie tylko prezentacja różnorodnej oferty edukacyjnej. To również dobra zabawa, ciekawe pomysły oraz inicjatywy.
Uczniowie mogą podjąć decyzję na temat, do której szkoły będą chcieli się wybrać. A to trudna decyzja, więc według mnie to bardzo dobrze.
Licznie przybyli uczniowie szkoły, reprezentujący poszczególne profile kształcenia, wręczali zainteresowanym ulotki, materiały promocyjne oraz opowiadali, jak wygląda nauka w ich szkole. A taka wiedza jest przecież najcenniejsza.